Tylko dwie krople tego preparatu poprawi 1%. Problemy ze słuchem mogą zwykle pojawiać się w wyniku starzenia się, ale obecnie stały się powszechnym problemem dotykającym wiele osób bez względu na wiek, rasę czy płeć. Na szczęście w tym artykule dowiesz się, w jaki sposób wykorzystuje się tylko dwie krople pewnej naturalnej mieszanki, która może poprawić słuch o 97%. Problem ten może poważnie wpłynąć na rozwój osobisty ludzi, szczególnie w dziedzinie pracy. Możesz mieć problemy, jeśli ciągle prosisz innych o powtórzenie tego, co powiedzieli lub jeśli nie słyszysz klaksonów pojazdu podczas jazdy lub chodzenia. Na rynku dostępnych jest wiele zabiegów, które obiecują bezpieczne i natychmiastowe przywrócenie słuchu dzięki ich zastosowaniu. Znajdziesz tutaj naturalne lekarstwo, które pomoże Ci zmniejszyć tego rodzaju problemy w bardzo prosty i naturalny sposób. Ta metoda składa się z bardzo powszechnego składnika, z którego korzysta większość ludzi na co dzień, to jest czosnek. Czosnek jest powszechnie stosowany w wielu metodach leczenia różnych problemów zdrowotnych. Do tego przepisu potrzebujesz następujących składników: ząbki czosnku 3 szt, oliwa z oliwek, zakraplacz, gaza lub bawełna. Sposób przygotowania. Najpierw usuń skórkę z ząbków czosnku, następnie umyj je dobrze i mocno wyciskając spróbuj wyciągnąć z nich maksymalną ilość soku. Wymieszaj ten sok z oliwą z oliwek i włóż do zakraplacza. Umieść od 1 do 2 krople tego oleju w uchu, a twój słuch wróci do zdrowia w tym momencie. Zakryj ucho bawełną lub gazą, aby olej mógł wniknąć głęboko do ucha. Będziesz zaskoczony wynikami w krótkim czasie.